Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. W tym odcinku przyjrzymy się najpopularniejszemu lotniczemu nagraniu na YouTubie, które na oryginalnym kanale obejrzano ponad pięćdziesiąt milionów razy, gdzie niemal uchwycono zderzenie dwóch ogromnych samolotów na lotnisku w Barcelonie. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. piątego maja dwa tysiące czternastego roku, godzina szósta czterdzieści. Samolot argentyńskich linii lotniczych właśnie opuszcza swoją bramkę na lotnisku El Prat w Barcelonie. Przed pilotami był długi, prawie czternastogodzinny lot. W czasie, gdy Argentyńczycy opuszczali swoją bramkę, na barcelońskie lotnisko zbliżał się Boeing siedem sześć siedem linii U T R. Maszyna leciała z Moskwy. Lot przebiegał rutynowo. Rutynowo do czasu rozpoczęcia się tego nagrania. Kapitan Boeinga siedem sześć siedem zauważył Argentyńczyków tysiąc stóp nad ziemią i podczas podejścia obserwował zbliżający się samolot. Boeing zbliżał się, a samolot argentyńskich linii lotniczych wcale nie zwalniał. W końcu krzyknął pewne słowo w języku rosyjskim i poderwał maszynę, odchodząc na drugi krok. W krytycznym momencie samoloty dzieliła odległość zaledwie sześćdziesięciu metrów wysokości pionowej. Mimo strachu, którego najedli się piloci, bez problemu wykonali drugi krąg i bezpiecznie wylądowali. Nie było żadnych uszkodzeń i zarówno Airbus A trzysta czterdzieści argentyńskich linii lotniczych udał się do Buenos Aires oraz Boeing siedem sześć siedem wrócił bezpiecznie do Moskwy. Oczywiście nikt nie zostawił tego zdarzenia tak sobie. Lotnictwo jest najbezpieczniejszym środkiem transportu właśnie dlatego, że analizuje się każdy taki incydent, aby zapobiec podobnemu zdarzeniu w przyszłości. Jednak czarne skrzynki są zaprojektowane tak, aby zachowywały dane nawet po niewiarygodnym zniszczeniu urządzenia. Cierpi natomiast na tym pojemność urządzeń i dane z tamtych wydarzeń w jednym jak i w drugim samolocie zostały nadpisane podczas lotów powrotnych. Śledczy musieli się obyć bez zapisu rozmów między pilotami w obu maszynach. Oczywiście nic straconego, ponieważ zostały zapisane rozmowy kontrolera ruchu lotniczego ze wszystkimi maszynami na lotnisku. I to właśnie na wieży kontroli lotów skupiono działania, ponieważ właśnie stąd musiały wyjść sprzeczne komendy dla obu maszyn. Po ponad roku opublikowano raport, który wskazał nieprawidłowości tego dnia. Także zacznijmy od początku. Samolot argentyńskich linii lotniczych zazwyczaj nie zostawał na noc w Barcelonie. Było opóźnienie. Zazwyczaj startował późnym wieczorem, co było dla linii oszczędnością na opłatach czy hotelach dla personelu.
I tutaj narodził się pierwszy problem. Lotnisko w Barcelonie znajduje się w niedalekiej odległości od terenów zabudowanych, przez co mieszkańcy wymogli na władzach ustawienie limitów hałasu. W efekcie podczas dnia wyłączony jest pas zero dwa, który jest jako jedyny w poprzek lotniska i w dzień jest bardzo często przekraczany przez kołujące samoloty. Airbus A trzysta czterdzieści argentyńskich linii lotniczych to samolot szerokokadłubowy i nie mógł skorzystać z krótszego pasa zero dwa, aby wystartować, i musiał udać się na najdłuższy pas na lotnisku. Gdy samolot już ruszył z bramki, kontroler zmienił stronę, z której samolot ma-, miał startować, ponieważ zmieniał się wiatr na lotnisku położonym w sąsiedztwie morza. W międzyczasie zbliżała się godzina siódma zero zero, kiedy to lotnisko przechodziło w tryb dzienny i zamykano pas zero dwa, który to podczas dnia służy głównie do przecinania go podczas kołowania na dłuższe, równoległe pasy, a w nocy, gdy ruch jest mniejszy, służy głównie do lądowania. Również zmienił się jeden z kontrolerów i zaczęła się niejasna wymiana zdań między kontrolerami, przez co jeden z nich myślał, że pas zero dwa jest już nieaktywny i samoloty mogą swobodnie przecinać ten pas. Z powodu zmiany pasa Airbus musiał przecinać aktywny pas aż trzy razy. Gdy po raz trzeci zbliżał się do pasa zero dwa, przed nim zapaliły się czerwone światła. Poinformowali o tym kontrolera i ten kazał im kontynuować kołowanie, gasząc to światło. I właśnie wtedy wtargnęli na drogę lądowania rosyjskiego Boeinga siedem sześć siedem, który zgodnie z procedurami porzucił lądowanie i zapobiegł jeszcze groźniejszej sytuacji. Władze lotniska uważały, że właściwie to nie doszło do żadnego incydentu, ponieważ odległości między samolotami były wystarczające. Jednak rosyjski pilot tłumaczył drugi krąg tym, że nie był pewny tego, co zrobi pilot A trzysta czterdzieści i mógł obawiać się, że ten na przykład skręci w lewo i będzie kołował dalej po pasie. Finalnie nie zmieniono żadnych procedur, a incydent opierał się na niefortunnym ciągu zdarzeń oraz w błędu w zarządzaniu z zmianą nocną oraz dzienną na lotnisku w Barcelonie. Pojawiło się mnóstwo zaleceń dla tego lotniska. Między innymi pod lupę wzięto rozstawienie dużych samolotów, aby te jak najrzadziej przecinały pasy startowe. Ograniczono również liczbę stanowisk, które mogą obsługiwać światła na pasach, aby uniknąć pochopnych decyzji dotyczących czerwonych świateł przed pasami startowymi, co pozwala na wtargnięcie na pas. Incydent był na szczęście tylko incydentem i samoloty mimo wszystko nie zderzyłyby się i odstęp był naprawdę spory między nimi. Jednak gdyby samolot z Rosji przybył na lotnisko kilka sekund później, mógłby znaleźć się w złym miejscu o w złym czasie. A przypominam, że mieliśmy tam dwa szerokokadłubowe samoloty, co zakończyłoby się jedną z największych katastrof w historii lotnictwa, z pewnością porównywalną do słynnej Teneryfy, gdzie zderzyły się dwa jumbojety.
I tutaj nasuwa się pytanie, czy można w stu procentach zapobiec wszystkim takim zdarzeniom w przyszłości? Czy jesteśmy gotowi, aby oddać w stu procentach zarządzaniem ruchem lotniczym komputerowi? Dłużej rozważając nad tym tematem, pomyślałem o tym, że przecież komputer miałby zarządzać ruchem samolotów z setkami osób na pokładzie? Przecież to jakieś szaleństwo przekazać maszynie taką odpowiedzialność. Jednak z drugiej strony zdałem sobie sprawę z tego, że kto lepiej od komputera pokierowałby nasilającym się ruchem lotniczym. To komputer zapalił czerwone światła, które zgasił człowiek. Komputery są w stanie robić zdecydowanie trudniejsze zadania niż ustawianie i kierowanie kilkunastoma kropkami na ekranie naraz. Właśnie dlatego uważam, że komputer powinien zająć się sterowaniem ruchem powietrznym. Nie mówię tutaj o sterowaniu samolotem, ponieważ uważam, że tam zdecydowanie ważniejszy jest człowiek. Ale to już w innym odcinku. No to to już byłoby na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną po tej przerwie. Jeśli film Wam się podobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, aby taki content pokazał Wam się częściej na YouTube. A w sprawie gier planszowych sprawdzajcie swoje maile, ponieważ osoby, które nie opłaciły przesyłki, dostały dziś instrukcję, co zrobić, aby otrzymać grę, które połowa z Was już odebrała. I zapakowane gry czekają już tylko na Was. Także do zobaczenia, cześć!